Tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Małe miasteczko w Filadelfii. Mężczyzna spaceruje po targu staroci, przeglądając stare książki, porcelanę i obrazy. Nie szuka niczego konkretnego. Nagle jego wzrok przyciąga zniszczony, brzydki pejzaż w ozdobnej drewnianej ramie. Malunek nie jest niczym wyjątkowym, lekko popękany, bez wyrazu, ale ramka wygląda na starą i wartościową. Sprzedawca chce za niego cztery dolary. Mężczyzna się waha, ale w końcu kupuje obraz. W domu zaczyna ostrożnie go rozmontowywać, licząc, że może rama ma jakąś wartość. I wtedy papier na odwrocie lekko się rozdziera. Za płótnem coś jest. Stara, pożółkła kartka, starannie złożona. To jest dokument z osiemnastego wieku. Mężczyzna natychmiast zabiera znalezisko do eksperta. Dokument zostaje poddany analizie. Eksperci nie mogą uwierzyć w to, co widzą. Okazuje się, że to jeden z pierwszych pięciuset egzemplarzy Deklaracji Niepodległości U S A wydrukowanych w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku przez Johna Dunlapa. Tylko kilka egzemplarzy przetrwało do czasów współczesnych. Znaleziony dokument zostaje wystawiony na aukcję w Sotheby's w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Szacunkowa wartość? Od ośmiuset tysięcy do ponad miliona dolarów. Ale licytacja idzie znacznie wyżej. Ostateczna cena niemal dwa i pół miliona dolarów. Ale to jeszcze nie koniec. W dwutysięcznym roku nowy właściciel wystawia go ponownie na aukcję. Licytacja przyciąga milionerów i kolekcjonerów. Ostateczna cena trochę ponad osiem milionów dolarów. Jeśli macie obrazy w domu, warto sprawdzić, co się za nimi znajduje.